Dlaczego jesteśmy takim ogromnym zagrożeniem? Bo my używamy rozumu, no inni też używają rozumu, bo modlimy się na różańcu, bo uczęszczamy na mszę katolicką i my możemy być kontrrewolucjonistami, bo kto szedł i walczył tak naprawdę na świecie, gdy muzułmanie zalewali Europę? Kto walczył o dobro Europy, o chrześcijańską Europę? Kto bronił wiary i religii? I kto prosił Polaków, żeby w ogóle Polacy bronili Europę? Zawsze był papież i zawsze była prośba, żeby przewodniczyła temu Polska. I kiedy po średniowieczu następuje renesans i humanizm, bo rewolucja wręcz gloryfikuje humanizm i renesans, ona się chwali wręcz, że jej podstawy ideologiczne są właśnie w renesansie i w humanizmie, to miejcie świadomość, że renesans był odwróceniem w ogóle proporcji. On był tak naprawdę o 180 stopni odwróceniem całego społeczeństwa, myślenia, trendów myślowych, tendencji i mentalności ludzi. Ludzie z teocentrycznego średniowiecza przerzucili się na antropocentryczny humanizm renesansu. Zaczęli się interesować ciałem, człowiekiem, jego potrzebami.